Cześć, witaj w moim ogrodzie. Dzisiaj pokażę, jak tanio i w bardzo prosty sposób pozyskać sadzonki truskawek. Sadzonki nie wymagają nakładu finansowego, ale potrzebujemy krzaków truskawek, które już istnieją. Mogą to być nasze krzaczki, albo można podpytać sąsiadów czy znajomych, czy ich truskawki puściły już wąsy. Ja jesienią zakupiłam dwie nowe odmiany truskawek i bardzo mi one smakują, więc postanowiłam rozbudować swoją uprawę o około dwadzieścia nowych krzaków. W pierwszej kolejności napełniłam doniczki produkcyjne ziemią z ogrodu. Truskawki można rozmnażać z rozłogów, czyli tak zwanych wąsów, które krzak wypuszcza mniej więcej w okresie owocowania. I na takim wąsie jest około dwie trzy sadzonki, czasem więcej, ale każda kolejna jest coraz mniejsza i ciężko uzyskać pełnoprawny krzak, krzak na, jako sadzonkę. Duże, ładnie wyrośnięte sadzonki wsadzam do doniczki i przyciskam, żeby mi nie wylazły i żeby mogły się ukorzenić. Kiedy sadzonka puści już korzenie, wtedy będę mogła ją odciąć i przestawić te doniczki w inne miejsce albo przesadzić w miejsce docelowe, gdzie truskawka powinna już rosnąć. Jeśli sadzonki się już ukorzeniły i nie możemy ich tak przełożyć do tych doniczek produkcyjnych, to wystarczy je delikatnie wykopać i przenieść właśnie w miejsce docelowe albo do tej doniczki produkcyjnej. Taka metoda tworzenia nowych krzaków truskawek jest bardzo prosta i niezwykle skuteczna, więc polecam każdemu. Mi sadzonki, mi truskawki w ten sposób rozmnożyły się w sposób nieokiełznany, dlatego też musiałam um, stworzyć sobie nowe miejsce na truskawki. Dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Cześć!